Szanowni Państwo, witamy na niezwykłym jubileuszu. Na jubileuszu 15-lecia Uniwersytetu Trzeciego Wieku Otwarte Drzwi w Otwocku.
To wszystko, co odziedziczyliśmy, wiedzę, którą dysponujemy, dobra, którymi rozporządzamy, to wszystko dzięki Państwu. To całe dziedzictwo, które zostało nam przekazane, to również dzięki Państwu.
To, czym żyje uniwersytet, to jest ogromny zbiór wspaniałych, niepowtarzalnych ludzi, którzy mają własne pasje, swoje potrzeby, marzenia i z tym do nas przychodzą. Przychodzą dobrowolnie, aby coś dać, wesprzeć, a nie brać. I to jest dużą wartością. To są ludzie, którzy chcą wciąż się uczyć, są ciekawi życia. I to jest niezwykłe. Pamiętajmy, kto wesół, ten dłużej żyje. Drodzy studenci, życzę Wam następnych wspaniałych jubileuszy i wiele radości ze wspólnego spędzonego czasu na zajęciach w naszym uniwersytecie.
Ci wszyscy, którzy dostali te piękne nagrody, bardzo serdecznie Wam gratuluję i cieszę się, że przez 15 lat daliście radę.
O czasie, mój czasie, czy dasz się polubić, czy będziesz mi sprzyjać, gdy się w życiu zgubię? Kiedy trzeba zwolnisz, gdy trzeba przyspieszysz, pozwól jak najdłużej światem tym się cieszyć. O czasie, mój czasie, czy dasz się polubić, czy
To spełniony czas słoneczny może być, także przelesie kolory życia przed oczami ma. Słuchajcie, macie na trochę miejsca koło siebie, bo teraz będą tańce. Parasolka w jednym, ręka tutaj tańczy. Wstajemy, drodzy.
Czekolada, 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 z nią będzie znów wiedział.
Jak żyć, o czekolado, słodka przyjdź, czekolada, czekolada.
Droga Pani Stasiu, chcielibyśmy serdecznie podziękować, że zaszczyciła nas Pani swoją obecnością i tak pięknie pokolorowała Pani ten dzień, niezwykle ważny dla nas dzień. Dziękujemy serdecznie. Chcielibyśmy Panią poprosić, a właściwie wręczyć Pani dyplom honorowego członka Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Czy przyjmie Pani od nas taki prezent?
Bardzo Wam dziękuję. Było się cudownie z Wami zobaczyć.